O, dawaj, no.
Tak, żeby się powiesił nawet.
Czekaj, ja cię dźwignę.
No. Dokładnie tak.
Dobra. No to dzisiaj, tak jak obiecałem, będziemy robić trening w sprzęcie.
Ale czek.
Ja już inzerka mam założonego, pierwszy raz będę robił w inzerze. 15 lat temu robiłem w Tytanie. Tytanie, albo Tytan, nie wiem, nie?
Tytan.
To nadkosz.
Pomocnicy Grzegorz Wałga Wagon i Marcin Kot, Czarny Pazur, Paleciok, Hemoroid.
Dzień dobry.
I oczywiście Krocza nie umył dzisiaj, nie? To żeby była jasność, nie? Nie?
No nie, dzisiaj nie.
Dzisiaj wyjątkowo nie.
No już było dwa razy walone.
Nie? Jedziemy teraz 200 kilo, bo już raz zrobiłem. Dobra, słuchajcie, dlaczego nie zakładałem szelek? Bo trzeba się przyczaić, tam opór już jest. Jest to inny siad, bo trzeba się skupić na technice, bo to chce ciebie złamać. Więc no na razie ustawiam się do takiego obciążenia i sprzętu, żeby było odpowiednio, tak? I teraz założę szelki. Jak widać jest ciasno, zobaczcie. To rękę tu muszę wsunąć. Nie jest tak lekko, co? Zobaczymy.
Oj, dobrze, ale dobrze siądzie, ale siądzie dobrze. Jakby było za ciasno, to możesz go sobie tam odpruć, nie?
Za ciasne dżinsy mam.
Jak pierwszy kostium założyłem do siadów, to ponad 3 godziny z niego wodziłem. Takich ciasno. Teraz musisz do góry tam wziąć te szelki, wiesz?
Co?
No do góry szelki, no. Tak, o, dawaj, no.
Tak, żeby się powiesił nawet.
Czekaj, ja cię dźwignę.
No. Dokładnie tak.
Dobra. Nagram jeszcze ciągi, więc liczę na wasze łapki w górę. Ile mają zostawić łapy w górę?
Sutki mi stoją. Tak, no z 1500.
O kurwa, dobra.
No ja go nie przebiję, niech będzie tyle.
1000, ja wam daję 1000, nie?
Wezmę,
Potem?
To nie, to jego ten, to paleciaka kroczy tak wali, wiesz?
śmierdzą ręce twoim potem. Śmierdzą mi ręce twoim potem.
Krocze paleciaka. Ej, haczyki.
Po tym czy teraz?
I teraz właśnie.
I musi być lekko, wiesz, bo nie zejda.
Dobrze, dobrze.
Bo czuję opór jak na raz siedzę.
Przychodzi mi to? Ja sobie tylko przełożę raz.
No, dawaj.
Tu, tą rękę.
To? Co ty się męczysz, ty?
O, żebym sobie ją wziął. O. Ja się mam męczyć nim.
To za mocno. To jest 220, hopie.
No to przecież dobra, o.
No trochę mocniej.
Teraz?
Mocniej, bo no, coś tam ma pracować, żeby się przyczaił, nie? O to chodzi. O, trochę wyżej już od razu tak.
Tak? Już teraz lepiej?
Ona jest krótka, no.
Teraz lepiej?
Dobra, panowie! Tak, oceniam swój siad pierwszy spoko. Nie było oporu. Dobrze, że miałem ekstremalnie lekko założone taśmy, oby nie zszedł. Pełny komfort, bez problemu. Trochę problem z równowagą oczywiście, bo trzeba się przyczaić. Natomiast jestem zadowolony. Jak oceniasz?
Bardzo ładnie, głęboko było, dosadnie. Powiedz mi, <laughs> jaki jest dzisiejszy plan twój na ten trening?
220. No nie wiem, to zależy.
Nie wiesz? Nie wiesz? Musisz mieć w głowie.
Zależy od...
Ja na przykład jak dzisiaj szedłem,
Lecimy do kontuzji.
No, taktyka wagona, nie?
no.
Marcin, nabierasz kolorów.
Tak? Trzy?
Nie zachodzi od tyłu.
Zostań za
Aaaa!
Dawaj. Ja mam. Jest.
Dobra, mieliśmy 240 na lekkim wiązaniu. Średnim, średnio lekkim wiązaniu. Taki sam opór jak na 220. Będziemy coraz mocniej wiązać na tych lekkich, miękkich taśmach i wchodzić na coraz większe obciążenie. Nie wiem, ile skończymy, chodzi o to, żeby to zrobić zapasem, a nie byle jak. I zacząć się z dołu odbijać, to jest bardzo ważne.
Teraz dajmy 280 kg. Nie musicie patrzeć na tą moją rękę, ja wiem, że to 280 kg, czyli takie podejście pierwsze do zaliczenia, jakie by chciał sobie zrobić, nie? Na zawodach, czy nie?
300.
300 pierwsze?
Widać po mnie.
No to zawsze lekkie są, nie?
Widać po mnie. Jak wiązanie? Pochwal mnie. Ładnie, fajnie wiąże.
Lekko, lekko, lekko.
Fajnie wiąże, fajnie wiąże.
Fajnie wiążesz, krawatę wiążesz, mam ciążę.
O, Grzesiu. Dawaj lekko.
Dobra, skończyliśmy pierwszy trening, 15 lat przerwy, więc moim zdaniem nie było źle.
Mało.
Te 280 czuję, jakbym miał za wysoką sztangę i czuję niepewnie, więc bardzo ostrożnie schodziłem, bo no, myślałem, że się połamie.
A, mikrofon.
W sensie, że się złamie. Pas też mam luźno, bo on jest, no nie ma środka, tak? Powinien mieć między ostatnią dziurką a przedostatnią dziurką.
Myślałem, że się złamie. Nie łamaj się tu.
Słuchaj, już biegnę, powiedzmy, bo nie powiedziałeś dlaczego, bo ci będą pisać w komentarzach, czemu wychodziłeś na monolifcie.
Zatrzymaj.
No bo startuję w IPF-ie, tak? Tam <laughs> musi wychodzić z stojaków.
Druga sprawa, tutaj nie ma funkcji zamykania, bo jest za wysoki, za niski sufit.
Jest. Funkcja jest, tylko jest na tę chwilę wyłączona, ponieważ jest za niski sufit, ale z chęcią pokażemy Wam patent, jaki wymyśliłem, żeby nam się to nie otwierało.
No to pokaż, no.
Tak?
Dawaj.
No to zapraszam widzowie, ja Wam to teraz wszystko pokażę, bo w przeciwnym razie jak to blokowaliśmy na stałe, to było to pochylone i sztanga by spadła, więc trzeba było wymyślić coś, żeby to wytrzymało te 300 kilo. I tutaj z pomocą przyszły trytytki z Parkside'a.
Przyszedły.
Nie, no, zrobiłem clean, a trytki nam to trzymają.
Przyszły.
I jak ktoś powie, że trytki nie dają rady w trójboju...
Nie.
Nie.
Jak Seba kiedyś zginie tutaj, to wiecie przez kogo. <laughs>
Ale to było chwilowe rozwiązanie i co? Zadziałało, zadziałało, no.
Tak jest.
Dobra, zostawcie łapkę w górę i łapy nie ma.